Witam Was, kochani. Nie wiem, jak Wy macie, ale ja mam tak, że każda paczka nowa z takimi cudami to jest dla mnie jak Boże Narodzenie i gwiazdka. Zobaczcie, co ja tu mam. Nowości tegoroczne. Cudne, kolorowe i jednokolorowe też. Tu już bardziej myśl o jesieni i zimie, żeby się trochę rozchmurzyć. Cieplutka, bardzo miła włóczka. Uwielbiam ją, mam swetry z niej i chusty. O. O. Widzicie? Same cukiereczki.